Ciekawe, czy da się coś zrobić z tego początku, który nagraliśmy. Miejmy nadzieję, że się uda, bo były tam ordynarne sceny. Nie do publikacji. Śmiechem, żartem. Cóż, zaczynam, odpływam, odbijam od brzegu, zakładam trupka, patrzę, co się dzieje i się dostosuję, czy za jakimś okoniem, czy za jakimś szczupakiem będę rzucał. Zaraz, zaraz wszystko zobaczymy. Widzimy się później. Słuchajcie, jest pierwsza rybka. Nie wiem, z dwadzieścia minut rzucam i na spining coś uderzyło. Najprawdopodobniej jest to szczupaczek. Najprawdopodobniej szczupaczek od samego brzegu z kapelonów. O, za bardzo rozkręciłem hamulec. Nie, ale raczej duży nie jest. Nie, no taki z siedemdziesiątaczek. Sportowy siedemdziesiątaczek. Wpięty w róg. Dobra. Odbieramy gada. Pięknie się zaczęło. Oj, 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 oj. Pięknie. Dobra, zaraz się z nim tutaj rozprawię i wam go zaprezentuję. Pokażę wam jeszcze, na co wziął. Taki fox z obróconym ogonkiem w dół. Bardzo skuteczna przynęta, pocięta już wcześniej przez szczupaki. No i jest. Pierwszy tego dnia, miejmy nadzieję, że nie ostatni. Ale to za chwilkę. Zobaczcie. Taki pistolecik. Opa! Taki pistolecik około siedemdziesięciu. Przepiękny. Piękny, zdrowy. Wypuszczamy, wodujemy. Pięknie poszedł. Wypuścił bąbelki, poleciał tam, skąd przybył. Lecimy dalej. Zostawcie łapę. Zaczęło się dobrze i lecimy dalej z tematem.
Popatrzcie na echosondzie, żeby nie było, że nie. Rybę zobaczyłem na echosondzie pod sobą i puściłem mu pod spód twistera. Znaczy tą przynętę, którą miałem. Sandacz. Mam pięknego sandacza. Ależ piękny dzień. Ależ pięknie się zaczęło. Piękny sandaczyk. Elegancko. Zaraz ci pokażę, czekaj. Jesteś?
Złapałeś.
Sandacza.
Kurwa, gość jak tam ryby łapie. Urobek, no. Dużego?
No taki sześćdziesiąt parę.
Kurwa, to ja to rzucam zaraz do, do łapy jeszcze parę tych płotek, bo zaczęły brać.
Zobaczcie. Relacje, relacje na żywo do chłopaków na brzegu.
Elegancko.
dziesięć minut, dwie ryby. A zobaczyłem go na echosondzie i mówię, podrzucę pod pysk. Spuściłem do dna, puch od razu.
No i zarobiście.
Je- jeszcze nie doszedł do dna. Dobra, wyczepię, pokażę wszystkim i lecę dalej.
A jak tam głębokość?
E, około na środku czterech metrów w miarę równo.
O, to ładnie.
I stoją, stoją po jednej i po drugiej stronie przy spadach.
To ładnie.
Taka około trzech metrów, czterech od brzegu zaczyna się fest spad, prostopadły w dno.
No to tak jak tutaj.
Że... Zapo- no dobra, w kontakcie jak coś.
No to luz, to powodzenia. No to pa.
Ale jazda. Ale jazda i czuję, że to nie tylko to będzie, że to będzie również również będzie, e, będą brania na, na trupka. Także no, piękny dzień się zapowiada. Piękny wieczór raczej. Niech ja go sobie tu złapię porządnie. O, wypuściłem go. No i dobra. No i dobra, nieważne. Miejmy nadzieję, że chociaż troszkę go widzieliście. Amatorszczyzna, no ale musicie mi wybaczyć, bo, bo są to moje początki z bellyboatem. Na razie uczę się, że tak powiem, tego wszystkiego, jak tu obchodzić się z tym bellyboatem i tak dalej, i tak dalej. Jest druga łapa. Także dla tych, co przy pierwszej przewinęli, jest druga ryba, więc wbijcie łapę, <laughs> jak jeszcze tego nie zrobiliście. Mamy trzecią rybkę dzisiejszego wieczorka. Nieduży szczupaczek, ale jest. Ale jest. Zobaczcie, pistolecik. Taki oto jegomość. Ała, kotwicę. Coś czuję, że mi zaraz ucieknie.
Postaram się go wypiąć w wodzie. Albo nie, spróbuję to zrobić tak, aby mi się tylko kotwica nie wbiła w rękę. To będzie dobrze. Zobaczcie. Taki koleżka, najmniejszy dzisiaj, ale jest. Wracaj, kolego. No, idź. Pięknie poszedł. Dziękuję i do następnego, koleżko.
Nie przyniosło mi ani jednego pobicia.
Zobaczcie, tu łowimy,
Cały czas walczę, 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 jeszcze raz walczę.
a tu na telefonie gruba łuska.
I nie mogę nic wywalczyć. No kurde, to dopiero boli.
Wbijajcie, oglądajcie, zostawiajcie łapki.
Dlatego też postanowiłem.
Dobra, ostatni rzut tu wzdłuż Lili.
Może wyłączę, i lepiej widać.
Tą wodę i spadam sport.
Oglądamy Darka i łowimy rybki.
Oczywiście nasz szczupak.
Witam Was serdecznie, wędkarze Jedi. Kolejnego dnia. Nocka minęła spokojnie, nie miałem żadnych brań. Wpłynąłem do chłopaków do brzegu i posiedziałem trochę z nimi. Michał najbardziej wytrwale próbował coś łowić. No i z jakimiś tam sukcesami były leszcze, była jakiś tam, jakiś tam węgorz. A niestety kamera się rozładowała, nasza główna. Więc no, nagraliśmy tylko z mojej sportowej co nieco.
Co, co pewnie już widzieliście. No i co? Nowy dzień. Zaczynam na bardzo, mm, bardzo nowym, nowym łowisku dla mnie. Jeszcze tu nigdy nie byłem. Bardzo ciekawe. Rozlewisko rzeki Mas. No i nic, próbujemy. Troszkę może za sumem, troszkę za sandaczem, jakimś okoniem. A co wyjdzie, zobaczymy w praniu. Widzimy się już na wodzie, a najlepiej przy pierwszej rybie, ale to się jeszcze okaże. No i słuchajcie, ja się zbieram. Już prawie spakowany jestem. Z tej wody niestety dużo nie nagrywałem, bo tak naprawdę nic się nie działo, ani jednego brania. Od godziny po szóstej do teraz jedenastej. Nic się kompletnie nie działo. Ryby wychodziły do przynęty. Nawet trzy wyjścia suma. Wydaje mi się, że to sum, bo duży łuk, nie taki jak, jak normalny. Więc wydaje mi się, że, że to był sum. Trzy razy wyszedł. Powąchał jeden nawet dłużej nad, nad klonkiem, poniżej klonka podpłynął, popływał i odszedł. E, sandacze też podchodziły, szczupaki, jakieś sandacze, okonie, ale tylko podeszły na sekundę i od razu schodziły. Próbowałem ciemne przynęty, jasne, nic się nie działo. E, ale na szczęście wczoraj udało się coś złowić. E, z tego co wiem, nie jest to nagrane, bo rozładowała się kamera chłopakom, ale może jakieś zdjęcie wrzucimy w film. E, Mateusz złapał karpia o prawie osiemnaście kilo. No i Łukasz przed chwilą złapał ładnego lina. Także zdjęcia wam wkleję do filmu. To na tyle z tych dwóch dni łowienia, wieczora i poranka. Dajcie łapę, komentarz, zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze nie, nie subskrybujecie. Tyle, trzymajcie się, do następnego, hej!
Yy, je, pytanie pomocnicze. W, w, w szafie na K.
Kurczaki! Sika! Co on tam sika?
Ty pokaż mierzy se ten.
O kurwa! Ale caban!
Ale szafa. Kredens jak nie wiem.
Ale co?
Kurwy syn, nie wiedziałem, że tak jest długi.
A ty wiesz, że tu górny wymiar obowiązuje, trzeba wypuścić taką zdobycz?
Do wody?
Tak.
Co do ręki, to do buzi.
Nie.